Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Będą to prezenty, upominki dla dzieci. Akurat wybieram się do rodziny, gdzie są trojaczki, dwóch chłopaków, jedna dziewczynka. Są w wieku 8 lat i zawsze miałam problem, co kupić dla takich dzieci i gdzie kupić. Aż do momentu, kiedy znalazłam sklep Pepco i tam zrobiłam dzisiejsze zakupy. Praktycznie za każdym razem, kiedy tam wchodzę z myślą, żeby coś kupić, to wychodzę z prezentem, więc jestem zawsze bardzo zadowolona. Mają tam szeroki asortyment, można kupić coś dla dzieci, i dla niemowląt, i dla takich troszeczkę większych, ośmioletnich, dla młodzieży, można też kupić dla domu, jeżeli idziemy gdzieś w odwiedziny, więc naprawdę każdy, podejrzewam, że znajdzie tam jakąś fajną rzecz, którą chciałby komuś podarować. Zacznę od prezentu dla dziewczynki. Kupiłam jej taką paletkę do makijażu. Ja w ogóle kiedy ją zobaczyłam, to od razu zaczęła mi się buzia uśmiechać, ponieważ sama bym coś takiego chciała dostać, gdybym była jeszcze mała. Myślę, że sprawię dużo radości tej dziewczynce. Są tutaj różne cienie do powiek. Przybliżę Wam, żebyście lepiej to zobaczyli. Są również dwa błyszczyki tutaj na dole i jeszcze jest róż. Dobrze pokazuję? Dobrze. Takie ładne pędzelki, naprawdę fajnie to wygląda. Podejrzewam, że to wszystko się później zamyka w jedną całość. Ten zestaw kosztował 15 zł i słuchajcie, cały czas można to kupić w Pepco, także jeżeli macie kogoś bliskiego, jakąś dziewczynkę, której chcecie sprawić trochę przyjemności, to naprawdę polecam coś takiego kupić. Myślę, że to jest spełnienie marzeń każdej małej dziewczynki. Do tej paletki jeszcze kupiłam taki zestaw koraliki, łańcuszek i bransoletka. Takie różowe motylki, jakieś kuleczki. Ten komplet kosztował 4 zł. Także naprawdę w Pepco są bardzo fajne ceny. Jeszcze za 4 zł kupiłam takie, tutaj już wycięłam cenę, kupiłam takie skarpetki. Mam nadzieję, że będą dobre na 8-letnie dziecko. Tutaj są z tyłu białe, słodkie, po prostu słodkie, przeurocze, ekstra z Disneya. Z chłopakami zawsze mam problem, bo nie chcę im kupować kolejnych samochodzików, bo tych samochodzików mają podtąd. Więc kupiłam im po prostu ubranka. Dla pierwszego chłopca kupiłam taką bluzę. Całkiem fajna, za 20 zł. Cenę też już tutaj sobie odcięłam. Myślę, że będzie dobra, bo jak tak przymierzę na siebie, to zmieściłabym się. Więc myślę, że ośmioletni chłopiec też się w to zmieści. Zawsze lepiej kupić coś za dużego niż za małego dla dziecka, bo jak będzie za małe, to dziecko w ogóle tego nie będzie nosić, a jak będzie za duże, to odczeka parę miesięcy, urośnie i będzie nosić. Także to jest pierwsza bluza. Bardzo jest w dotyku miła, tutaj od środka naprawdę przeurocza. Druga bluza inna, ta już jest taka bardziej dżentelmeńska, bardziej poważna. Ma tutaj, no bardzo fajnie to tak elegancko wygląda, bym powiedziała. Również rozmiar Prawie że na mnie, <laughs> oczywiście żartuję. Na pewno by się w to wcisła, więc myślę, że to 8-letnie dziecko też będzie mu to pasować. Te dzieci są dosyć wysokie, jak na swój wiek, ale z długością wszystko jest tutaj ok. Właśnie muszę Wam tak tu pokazać, bo nie wiem, czy to widać. I jeszcze tą jedną bluzę. O, taka jest. No i dla każdego jeszcze coś dla osłody, tam czekoladki też chyba po 4 zł. Tak jak zauważyliście, w Pepco naprawdę można kupić fajne rzeczy za niewysoką cenę i na pewno sprawi radość każdemu dziecku, więc polecam ten sklep. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o kciuki w górę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i już wkrótce kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!
Yeah.